Cześć, Natalia Knap z tej strony. Jaka jest najbardziej niekomfortowa rzecz, jaką mogę dzisiaj zrobić? Jaka jest najbardziej niekomfortowa decyzja, jaką mogę dzisiaj podjąć, by moje życie rozkwitało wspaniałością siebie? To są pytania, które lubię sobie zadawać od wielu, wielu miesięcy, codziennie rano. One nie są łatwymi pytaniami, one nie są komfortowymi pytaniami, dlatego że one z automatu moje życie przez minutę, czasami przez cały dzień zapraszają do dyskomfortu. Czyli zapraszają do czegoś, co moje życie popchnie dalej. I teraz, żeby była jasność, czasami jest tak, że to, co będzie największym dyskomfortem, to jest zatrzymanie się, relaks i regeneracja, bo na przykład biegniemy za bardzo i gdzieś żeśmy totalnie pogubili swoje cele i wartości. Czasem najbardziej niekomfortowe będzie to, żeby w końcu gdzieś komuś powiedzieć nie, bo zbyt dużo razy powiedziałeś tak. I w drugą stronę, czasem najbardziej niekomfortowe będzie to, żeby wreszcie otworzyć się na pewne rzeczy, powiedzieć tak, otwieram te drzwi, otrzymuję, chociaż przez wiele dni, tygodni, miesięcy, a czasem przez wiele długich lat robiłeś wszystko, żeby postawić bariery, barykady i zrobić wszystko, żeby tego czegoś, tego kogoś do swojego życia nie wpuścić. Jaka jest najbardziej niekomfortowa rzecz, którą mogę dzisiaj zrobić, a która sprawi, że moje życie będzie dokładnie takim życiem, jakiego ja dla siebie chcę. Cześć!